Pada deszczyk, pada deszczyk, wieje silny wiatr. Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot, a na niebie kolorowa tęcza.
Błyskawica, grzmot.
Błyskawica grzmot, błyskawica grzmot.
Co?
Jest pięknie, po prostu pięknie. Nigdy tu nie byłaś, co?
Mamy już to. Idziesz pierwsza, czy?
Tylko wracajcie szybko, bo ja się tu będę bała sama.
Nie, ja pójdę koło ciebie. Tu się musimy już kłaść. Ale to już jest koniec. No, potem idziemy dziwne rzeczy. Jest skarbów. Jeszcze nie, tu się podejdź sobie, dasz czworaka. Na czworaka idź.
Jak dzidziuś, Milenka?
Patrz.
Jak Oliwierek.
A nie bój się, ci wystrzelę rączki. <laughs> Ale rączki ci umyjemy potem jak wyjdziemy.
Mamusia ma chusteczki, się nic nie bój.
Nie bój, obudź się, może się pobrudzić dzisiaj. Ale się musi kłaść, bo teraz już idę sobie tędy, widzisz?
Milenka, jestem z ciebie dumna bardzo.
Nie masz? Jak nie świeci? Tam ci jasno jest. Idź tędy sobie, idź tędy.
Widzisz tam ten skarb, Milenia? Widzisz ten skarb?
Nie, to musimy przejść do jaskini. A tam są takie otwory? Nie, chodź. Bezpiecznie. O, tu przeszłaś na górze. Widzisz? <laughs> Ale idziemy. I teraz tam musisz iść. Tam. I tam jest koniec. Widzisz ten kamyczek? To tam jest koniec. To tam skarb na końcu. Jak staniesz, widzisz, jak jest wodą zaraz? Jak staniesz na końcu, będziesz widział, że można wstawać.
Będziesz tu widziała. Brawo, kotku. Widzisz komnatę? Idziesz kawałek? Ja idę za tobą troszkę, no. Pomogę nawet. Nie bój się. Tam ta ruda, ale tu tam nic nie ma.
Daleko tam za pasmem mglistych gór, gdzie jaskiń mrok i stary gród, tam ruszać czas o brzasku dnia.
Mała. Teraz tak jest.
Tam złoto gdzieś zaklęte trwa, brań z dawnych lat tworzyła czar, jak wielki dzwon dźwięk młotu drżał.
Widzisz komnatę? Tam ta ruda, ale tam nic nie ma.
Głęboko to, gdzie sypia zło.
Weź kawałek. Widzisz komnatę? Podnieś na głowę. O, już jesteśmy. Musisz się wyczołgać.
Wow.
I no stań teraz, odsuń się, zobacz, idzie.
Hej, tata.
A, widzisz?
Jestem skarb.
Twoja pierwsza jaskinia, kochanie, przytulas. Przytulas. Machamy. Nasza jaskinia. Jaka legenda? Powiedz mi, o co chodzi w tej legendzie?
Że tata spotkał szalenkę, a ona mówi wi, a ja ci nie rozmówię. Patrz po moim języku.
No.
Była taka legenda, że idziecie z kim szukało.
Jaka? Berkowej.
I tam jest skarb.
A kto ją znajdzie, ten skarb?
To włosa o niebieskich oczach.
A. Księżniczka. A kto jest tą księżniczką?
Ja!
Właśnie. I szukamy tego skarbu.
I szukamy. Au! Au!
Gdzie tu są takie otwory? Trzeba szukać wszędzie.
Tata,
Co?
ja nie świecę, nie będę. Może tu. A może... Ale co to jest?
No ślisko, jest to na czworaczka, miękko. Zobacz tamte otwory, tamte. A, <laughs> ślisko, daj rękę. Widzisz? A, nie szkodzi. Hop.
Myślałam, że to jest to.
Nie, tam się zostawi, wiesz? O, <laughs> ślisko, co? A tu nic nie widzę. Widzisz coś?
Ja nie Ty?
Nie.
Ła.
O! Szukamy dalej.
Oglądaj.
Daj rączkę do ciebie, to ślisko, co?
Okej, no.
Chodź tu, tu są takie zakamarki, widzisz?
No.
A!
Uj. Juhu,
Chodź zobaczymy, czy tu przy wejściu nie ma, wiesz?
Gdzie?
Tu przy wejściu do kolejnej części jaskini. Tu na czworaczka.
Widzisz?
Nie ma. Tu kiedyś z Milenką pójdę dalej. Ale na razie się musi przyzwyczaić do jaskini, tak?
No. Gdzie to może być?
Tam, zobacz, na wprost. Tam, no. Idź tam do przodu, tam na tych skałkach.
No tutaj jest.
Milenko! A potem jest chyba jaskinia.
Co?
Pak tu świeci srebro, widzisz?
Tak.
Patrz.
No.
To jest chyba jaskinia taka jakiś czarownika. A zobacz tu, czekaj.
Gdzie? A może...
Tu zobacz, jakieś dziury są.
Jest!
Co to jest?
Kitel, kitel.
Wyciągniesz sama, czy ja mam? Dasz radę? Jest! Ja się wezmę. O, widzisz, po to jest kask.
Kitel, kitel.
Pokaż. Mamy to.
Super.
Aha.
Super. Widzę już światło.
No to czego się mamusi?
Ty też ściągaj.
No idę za tobą, wiesz?
Znalazłam skarb, ale tam został, wiesz? No. No bo nie możemy się no tak, no podszukać, wiesz?
Dasz radę sobie sama?
Tak wejdę. Albo
Czy iść do siebie?
nie, nie. Oj.
Powolutku.
No jeszcze troszeczkę, Milunia. Jeszcze troszeczkę.
Mama, wiesz co znalazłam?
Co, kochana?
Kitel, kitel.
Naprawdę?
No.
Super. No, jeszcze troszeczkę i będziesz mogła zaraz wstać. Jeszcze troszeczkę ty. No, na czworaka. Kogo ja widzę?
Znalazłam skarb, ale tam został, wiesz?
Tak?
No.
Dlaczego?
No bo nie możemy się, no tak, no po prostu tak, wiesz?
Mhm.
Dasz radę sobie sama?
Tak wejdę. Albo
Czy iść do ciebie?
nie, nie, nie.
Powolutku.
No, jeszcze troszeczkę, Milunia. Jeszcze troszeczkę.
Mama, wiesz, co znalazłam?
Co, kochana?
Kitel, kitel.
Naprawdę?
No.
Super. No, jeszcze troszeczkę i będziesz mogła zaraz wstać. Jeszcze troszeczkę się, no, na czworaka.
Już?
Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Aż do tego kamyka tu dojdziesz, misiu, wiesz? No, o, pyk! <laughs> Jeszcze, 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 jeszcze. I no, i powiedz mi, jak było?
Fajnie.
Tak? Super, dumna jestem z ciebie bardzo. <laughs>
Masz tego? No. Oszczędzać. Troszeczkę dalej, ale troszeczkę będziemy dolewać sobie, o. Bo jakby piach wsypał, to mało wylewamy. Co? Trzeba dbać, bo to jest butelka wody.
Dziękuję.
O. Jest woda.
Wiem, jak to wiosna.